Hej, mam na imię Iza. W dzisiejszym filmie opowiem o korzyściach wynikających z używania przez artystów narzędzi sztucznej inteligencji do tworzenia grafik i obrazów cyfrowych. Jeśli jesteś zainteresowany tym tematem, to zapraszam do oglądania. Zacznę może od takiego krótkiego wprowadzenia, jak działają takie narzędzia, które generują nam obrazy za pomocą sztucznej inteligencji. Otóż te narzędzia wykorzystują opisy tekstowe, czyli wprowadzamy tekst, który opisuje, jak obraz ma wyglądać. Im dokładniejszy jest ten opis, tym mamy lepszy obraz później na wyjściu. I w tym opisie należy zawrzeć wszystkie elementy, które chcemy uzyskać na obrazie. Czyli na przykład chcemy, żeby to był krajobraz, chcemy, żeby to był krajobraz, który, na którym są jakieś góry, rzeka, nie wiem, jakaś łąka. To wszystko należy wtedy w tym opisie zawrzeć. I dodatkowo jeszcze, jeżeli chcemy, żeby ten obraz był w jakiejś konkretnej palecie kolorystycznej, no to, to też również w tym opisie musi być tam umiejscowione. Jeżeli to ma być obraz, który imituje um, taki obraz sztuki tradycyjnej, na przykład malowany farbami olejnymi czy akwarelami, to wszystko właśnie jest istotne, żeby znalazło się w takim opisie. Um, I tutaj pojawia się um, właśnie kwestia tego, że jeżeli chcemy generować takie obrazy, które będą odpowiadały naszym wymaganiom, to po prostu musimy się trochę na tej sztuce znać, musimy wiedzieć, czego chcemy. Oczywiście można sobie generować takie randomowe obrazy, które po prostu mogą nam się spodobać albo chcemy eksperymentować, to wtedy ten opis może być zupełnie krótki i tylko możemy napisać, jaki ma być element i na przykład w jakim stylu, i wtedy też nam wygeneruje coś. <laughs> Tylko że to coś będzie mniej dokładne i po prostu no niekoniecznie może spełnić nasze oczekiwania. I tak jak wspomniałam, istotne jest to, żeby wiedzieć, czego się chce i żeby też, jeżeli chcemy eksperymentować z różnymi stylami, to umieć określić te style, jak one się nazywają. Także to wymaga wszystko wiedzy. Natomiast możemy również sobie generować bardziej realistyczne obrazy, takie już w stylu fotografii. No to wówczas też Ci, którzy wpisują po prostu te tak zwane prompty, czyli te opisy, które generują później świetne obrazy, oni naprawdę muszą dużo, dużo wiedzieć o samej fotografii, czyli muszą znać sprzęty różne, bo w tym opisie można powiedzieć nawet konkretnie, jakim aparatem ma być wykonany, wygenerowany ten obraz. Czyli tam naprawdę dużo, dużo informacji wprowadzają w stylu oświetlenie, czy studyjne, czy jakieś naturalne, czy ma być to zdjęcie zrobione w złotej godzinie, jak ma wyglądać kompozycja. Te wszystkie elementy po prostu wpisuje się w ten opis tekstowy. Jakie korzyści wynikają z używania takich narzędzi wykorzystujących sztuczną inteligencję? No to myślę, że największą korzyścią jest um, inspiracja. Te narzędzia są ogromnym źródłem inspiracji i one są w stanie nam wygenerować obrazy krócej niż minutę, um, które po prostu będą odpowiadały naszym wymaganiom. Jeżeli jesteśmy zainteresowani malowaniem krajobrazów na przykład, no to po prostu w, w tym opisie tekstowym musimy zdefiniować, że ma być to e, krajobraz, który zawiera takie i takie elementy i jest w takiej i takiej e, palecie kolorystycznej i wtedy generujemy sobie zazwyczaj kilka różnych e, wariacji i możemy wybrać jedną z nich jako ten obraz referencyjny, albo możemy stworzyć kolejne, nowe i zawsze będą to obrazy niepowtarzalne. Tutaj jedynie ogranicza nas tak naprawdę wyobraźnia, bo wszystko inne <laughs> zrobi za nas ten generator obrazów, to narzędzie. I po prostu jeżeli chodzi o to, to możliwości są nieskończone, bo poza tym, że możemy mu powiedzieć coś w stylu właśnie taki prosty i krótki opis, że to ma być krajobraz, to możemy mu dodać, że to ma być krajobraz w stylu nie wiem, mieszania obrazu olejnego i jakiś akrylu, albo na przykład, że ma być to w ogóle w stylu modernistycznym albo futurystycznym i po prostu możemy tutaj kombinować na nieskończenie wiele sposobów i możemy też dzięki temu właśnie zobaczyć, co nam zaproponuje to narzędzie i jak może wyglądać takie połączenie tych stylów. I to jest właśnie taka druga korzyść, że możemy tutaj się bawić w mieszankę różnych stylów i po prostu możemy tutaj e, naszą twórczość, e, naszą kreatywność poszerzać w nieskończoność. I, i tu również nas ogranicza tylko wyobraźnia. Możemy powiedzieć tym narzędziom, że y, ma być na przykład to coś w połączeniu stylu Van Gogha i Pabla Picassa. I na, na przykład nawet nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, jak to może wyglądać, a y, takie narzędzie wykorzystujące sztuczną inteligencję nam wygeneruje taki obraz. Y, I dzięki temu możemy też znaleźć swój własny styl, bo coś nam się może spodobać z tego i zaczniemy w takim stylu tworzyć. Więc to jest po prostu niesłychane źródło inspiracji, pomysłów i w ogóle takiego rozwoju nawet. Jeszcze chciałam powiedzieć o jednej korzyści i to jest generowanie na przykład jakiejś bazy pod nasz obraz cyfrowy. W stylu na przykład tło albo właśnie jakiś krajobraz, który potem wykorzystamy do utworzenia, nie wiem, czegoś na tym, na tej bazie, do stworzenia nowej grafiki. To też jest właśnie jest fajny sposób, bo możemy sobie po prostu też zdefiniować tak naprawdę wszystko, cokolwiek istnieje, czy to ma być, nie wiem, jakieś coś abstrakcyjnego, czy to ma być mm, konkretnie jakiś obraz w stylu futurystycznym, czyli znowu tych możliwości jest po prostu nieskończoność i, i zawsze pewnie będziemy zaskoczeni tym efektem końcowym, jak to wygląda. Tak, to są chyba takie, takie główne korzyści. Ja jeszcze zapytałam sztuczną inteligencję, a dokładnie Chat G P T, zadałam mu pytanie, czy sztuczna inteligencja zabierze pracę artystom. I odpowiedź jest bardzo ciekawa i też warta przemyślenia. On mi powiedział, że nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie. Że z jednej strony sztuczna inteligencja może pomóc artystom w tworzeniu i rozwijaniu ich umiejętności, co może prowadzić do powstania nowych i ciekawszych, ciekawych dzieł sztuki. Z drugiej strony niektóre narzędzia sztucznej inteligencji mogą być wykorzystywane do automatyzacji pewnych zadań, takich jak na przykład wypełnienie koloru lub tworzenia prostych kształtów, co może prowadzić do zmniejszenia zapotrzebowania na ręczną pracę artystów. Warto jednak zauważyć, że sztuczna inteligencja nigdy nie będzie w stanie zastąpić kreatywności i indywidualnego stylu artysty. Sztuczna inteligencja jest narzędziem, które może pomóc w procesie tworzenia sztuki, ale to artysta decyduje o koncepcji i końcowym efekcie dzieła sztuki.
Należy również pamiętać, że sztuczna inteligencja jest stosunkowo nową technologią, która wciąż rozwija się i udoskonala. W związku z tym jej wpływ na rynek pracy artystów i przemysł sztuki jest trudny do przewidzenia. No. Myślę, że to jest coś ciekawego do przemyślenia i żeby się właśnie zastanowić i nie bać się tego, tych narzędzi, tylko starać się znaleźć sposoby, żeby to wykorzystać i żeby sobie pomóc w tym wszystkim. I tak jak właśnie powiedziałam o tych korzyściach, czyli źródło inspiracji, um, czyli y, możliwość rozwoju, poszukiwania własnego stylu, um, czy też właśnie um, rozwijanie swojej kreatywności, albo tworzenie sobie jakiejś bazy pod y, nową ilustrację, że to są takie właśnie korzyści, które są po prostu ogromne i, i możemy to y, robić zupełnie bezpłatnie, jeżeli dopóki nie, nie będziemy chcieli wykorzystywać obrazów wygenerowanych przez sztuczną inteligencję w celach komercyjnych, y, to do takich właśnie celów prywatnych i żeby sobie eksperymentować i sprawdzać, jak to wszystko działa, możemy to robić zupełnie bezpłatnie. Ja postaram się nagrać kilka odcinków o, o MidJourney, jak w ogóle zacząć i, i jak to tam wszystko działa i co można fajnego wpisywać, żeby uzyskiwać ciekawe efekty. To tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie tego filmu i życzę kreatywnego czasu i do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcinkach. Hej!